Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste, przez Twe rany. Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, całuję Twe święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież nas w swojej opiece. Zawitaj ukrzyżowany, bicz mi srodze skatowany, zorane boki, krwawe potoki, wynieścież nas nad obłoki. Zawitaj ukrzyżowany, cierniem ukoronowany, w takiej koronie zbolałe skronie, miejcież nas w swojej obronie.
Niech miłosierdzie Boże Cię ogarnie. Niech Bóg da Ci dobre rozmyślania nad męką pańską, abyś nie tylko wypowiadał słowa, ale przede wszystkim jednoczył się na modlitwie z Jezusem ukrzyżowanym. Boże, daj nam się modlić jak najlepiej, jak najpobożniej.
Zawitaj ukrzyżowany, ciężkim krzyżem zmordowany, rano w ramieniu, Z niej krwi strumieniu, podźwignij nas ku zbawieniu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Drodzy, dajcie znać, że wszystko dobrze słychać, tak jak, tak jak być powinno, że jest żyleta, powinno być dobrze, na TikToku może troszkę, troszkę gorzej. I słuchajcie, myślę, że od was dużo zależy. Po pierwsze, możecie sprawić, że poprzez kliknięcie, napisanie Święta Faustyno, módl się za nami, czy błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami, czy Panie Jezu, zmiłuj się nad nami, czy miej miłosierdzie dla nas. Poprzez zapisanie, udostępnienie, poklikanie, myślę, że więcej osób zobaczy, w ogóle im się to wyświetli, wejdą chociaż na chwilę, pomodlą się. Myślę, że mają potrzebę serca, chociaż jeszcze nie wiedzą, że mogą się pomodlić w godzinie miłosierdzia Bożego. W poniedziałek wielkanocny modlimy się za naszego papieża. Ja trochę wcześniej się urwałem z obiadu rodzinnego, bo chcę z wami być najzwyczajniej w świecie. Właśnie teraz, w tym szczególnym czasie dla Kościoła, dla nas. I proszę was, bądźcie apostołami tej sprawy, tej modlitwy. Pomodlimy się do Michała Archanioła, żeby osłaniał nas. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Ja sprawdzam, czy aby na pewno wszystko jest w porządku, czy wy piszecie, że, że słychać. Widzę, że tak. Dziękuję wam za te zapisanie. Jezu, ufam Tobie i podobne. To te, te komentarze z pewnością też pomagają, żeby innych sprowadzać, żeby inni przyszli się z nami modlić. Może zaproponujesz rodzinie, która jest gdzieś przy tobie, żeby się razem pomodlić koronką do Bożego Miłosierdzia. No, do odważnych świat należy. Zobaczymy, czy, czy, czy by się zgodzili. Dzisiaj też jest czwarty dzień nowenny do Miłosierdzia Bożego, przed niedzielą Miłosierdzia Bożego. I to chcę wam teraz właśnie z, z wami się pomodlić tym, tym właśnie fragmentem, który teraz będzie, będzie wam zaproponowany, więc posłuchajcie tych modlitw na czwarty dzień nowenny. Nowenna do Miłosierdzia Bożego, dzień czwarty. Dziś sprowadź mi pogan i tych, którzy mnie jeszcze nie znają. I o nich myślałem w swej gorzkiej męce, a przyszła ich gorliwość pocieszyła serce moje. Zanurz ich w morzu miłosierdzia mojego.
Jezu najlitościwszy, który jesteś światłością świata całego, przyjmij do mieszkania najlitościwszego serca swego dusze pogan, które Cię jeszcze nie znają. Niechaj promienie Twej łaski oświecą ich, aby i oni wraz z nami wysławiali przedziwne miłosierdzie Twoje. I nie wypuszczaj ich z mieszkania najlitościwszego serca swego. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na dusze pogan i tych, co Cię jeszcze nie znają, a są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Pociągnij je do światła Ewangelii. Dusze te nie wiedzą, jak wielkim jest szczęściem Ciebie miłować. Spraw, aby i one wysławiały hojność miłosierdzia Twego na wieki wieczne. Amen. Drodzy, to rozpocznijmy tę koronkę do Bożego Miłosierdzia w imię Boże, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Proszę Was o modlitwę za papieża, proszę Was o modlitwę za ten szczególny dla Kościoła czas. W tym szczególnym dla Kościoła czasie proszę Was o modlitwę za Kościół. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za nasze grzechy i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za nasze grzechy i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, Jezu, ufam Tobie.
Ufamy Tobie. Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko, święty Janie, święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
No to święty Franciszku z Asyżu, módl się za nami.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dobry Boże, proszę Cię, byś pobłogosławił w te święta, niech one będą spokojne, rodzinne. Zawierzamy Tobie wszystkie osoby, które modlą się za papieża Franciszka, których ta śmierć dotknęła. Zawierzamy Tobie Kościół w tym czasie oktawy, w tym czasie oczekiwania na wybór nowego papieża. A błogosławieństwo dobrego Boga, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.
Amen. Drodzy, zapraszam was jeszcze do dziesiątki różańca. Niech to będzie tajemnica pierwsza chwalebna, czyli zmartwychwstanie Pana Jezusa. Proszę was o modlitwę za naszą społeczność, abyśmy w tym najbliższym czasie rzeczywiście stanęli na wysokości zadania i dobrze modlili się za Kościół. Pomódlmy się też w tej dziesiątce różańca oczywiście za duszę papieża Franciszka, ale niech to będzie nasza wspólna sprawa, że najbliższy czas dla Kościoła jest ważny, szczególny, żebyśmy go dobrze omadlali, żebyśmy dobrze też swoją postawą świadczyli wobec innych. Dużo pewnie tam rozmów będzie w pracy, w różnych rozmaitych miejscach. Niech naszą społeczność, niech każdego z nas Duch Święty umacnia do dawania świadectwa. Proszę Was o to jeszcze w dziesiątce różańca. No i przemyślmy, jakie to ma znaczenie wszystko to, co się dzieje z tajemnicami zmartwychwstania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
I jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Doświadczenie pokazuje, że czas świąteczny nie jest czasem do, do takiej wzmożonej mobilizacji, czy łatwej mobilizacji do modlitwy. Tym bardziej Wam dziękuję za to, że, że się zmobilizowaliście, przyszliście na modlitwę, że chcecie się pomodlić i za papieża Franciszka, i za Kościół w tym szczególnym czasie, i za te różne intencje, które złożyliście. Pamiętajcie, że już od, już od środy, pojutrze zaczynamy nowennę pompejańską o nawrócenie grzeszników. Niech, niedobrze było, byłoby rezygnować, jakoś zmieniać intencje, tylko po prostu iść za ciosem, szczególnie w tym czasie, modlić się o to, co najistotniejsze, żeby grzesznicy się nawracali, a przez to chwała Boża z pewnością będzie wzrastać, a przez to i Kościół będzie lepszy. Więc zapraszam Was, żeby, żeby przyjść i, i pomodlić się, czy podjąć się tej nowenny pompejańskiej dzisiaj o dwudziestej trzydzieści, jutro o piętnastej, jutro o dwudziestej trzydzieści kolejne transmisje, które poprowadzę dla Was. Będziemy się modlić szczególnie za papieża Franciszka, za Kościół. Zapraszam Was. Więc, więc już, już dziś wieczorem o dwudziestej trzydzieści kolejna taka modlitwa. Jeżeli ktoś w ostatnim czasie niejako last, last minute wszedł na tę modlitwę, to pamiętajcie, że te nasze archiwalne modlitwy są na YouTubie Teobańkologii. No i jeszcze czujcie się zaproszeni na dwudziestą trzydzieści. Spokojnych świąt. Mamo, chcesz coś dodać jeszcze? Ten, ten tutaj właśnie, powiedzmy, i to światło i to, to, co widzicie, to jest efekt tego, że jestem w domu rodzinnym. Urwałem się na chwilę z obiadu ro-, rodzinnego, czy nawet nie na chwilę wcześniej się urwałem, że, żeby z wami być. Zależało mi na tym, chcę być jeszcze dziś wieczorem, a po, pojutrze, jutro już zobaczycie standardowe tutaj kolory i, i studio nasze w Oleśnicy. Trzymajcie się pięknie, że jesteście. Dużo osób chce pozdrowić moją mamę. Dziękuję wam za pamięć o tym.
Dziękuję bardzo.
Też
Serdecznie pozdrawiam. Bóg zapłać.
pięknie. Dziękuję wam, że pamiętacie o mnie, o mojej rodzinie. Życzycie rodzinnych świąt wielkanocnych. Ja też wam życzę. Dobrze, że się zmobilizowaliście, chociaż na chwilę do modlitwy. Spróbujcie jeszcze o dwudziestej trzydzieści się zmobilizować.
Nie dajcie się jakoś wkręcić za bardzo tej jakiejś medialnej, teraz nakręcaniu się, co to będzie z Kościołem. Spokojnie na modlitwie oczekujemy, co Pan Bóg nam przygotował. Pan Bóg jest dobry, nie krzywdzi. Niech dobry Bóg nam błogosławi, niech nas strzeże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Trzymajcie się, niech Ewangelia się niesie na chwałę Bożą i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami, również w oktawie Wielkiej Nocy.